No, gdzie ja posiałem tę śrubkę?
Siemanko, Marianek, motorka od Mikołaja dostałeś?
Od Dziadka Mroza, ty kapitalistyczna gadzino.
Taki fajny motor, a nie ma świateł odblaskowych. Masz mandacik na stówę. Wesołych świąt, buraku. A do mnie się nie przyczepisz, bo konikowi niczego nie brakuje.
No, w sumie wygrałeś tę rundę, jaszczur. Konikowi niczego nie brakuje. Nawet ma jedną kuśkę w nadmiarze.
<laughs>